Zaraz cię połknę. Hap, hap, hap.
Nie wystraszysz dzielnego smoka!
Hap! Takie smoki zjadam na kolację.
A, lepiej uciekaj!
Dośka, Dosiek, pora coś zjeść.
Świetnie, jestem wściekle głodny. Miam, miam.
Jak ci smakuje kanapka z salami?
Pycha!
Moja też jest bardzo smaczna. Dziękuję, tato.
Och, Brontek, pewnie jesteś głodny. Spróbuj mojej kanapki. Mniam, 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 mniam.
Dobra, mały, mama zabierze cię na trening. Musisz się spakować.
Dobrze. Pa, Dośka. Pa, Brontek.
Pa! Cześć, kochani.
Cześć, Dośka.
Pobawimy się na podwórku?
Tak chcę.
Chodźmy, chodźmy już! Hop! Brontek!
Oj, przepraszam. Będę naprawdę bardzo uważał.
Tato, idziemy... Ojej. Znaczy, idę pobawić się na podwórku.
Dobrze, miłej zabawy.
Hej, zaczekajcie! Mam krótkie nóżki.
Jeśli chcesz, wezmę cię na barana.
Raczej wezmę cię na dinozaura.
Och, ja też tak chcę!
Trzymajcie się mocno.
Nie martw się. Smoki świetnie utrzymują równowagę. Wiśtawioron czy dino! Wow! O, hej! Nie możecie odjechać beze mnie!
Brontku, patrz, dziewiątka!